Dobra, to budżet już jest zatwierdzony. Środki europejskie też. Wystarczy to podpisać i będzie dobrze. Dobra. Proszę!
Dzień dobry, Państwo z Gazety Nowoczesne Zawiercie.
Ach tak, niech wejdą.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, proszę usiąść.
Panie prezydencie, byliśmy na dzisiaj umówieni na rozmowę o zmianach zachodzących w Zawierciu dzięki funduszom europejskim.
A to dobrze będzie, dobrze się składa, bo ja to wszystko wam pokażę. Tak będzie najlepiej, a państwo sami to skomentują. Zapraszam.
Panie prezydencie, pod jakim budynkiem się teraz znajdujemy?
Unia Europejska współfinansowała projekt adaptacji budynku byłego internatu na rzecz szkoły specjalnej w Zawierciu. To zapraszam Państwa na miasto, a pani redaktor opisze resztę projektu.
Przed nami wyremontowana droga i jedziemy dalej. I zbliżamy się do kolejnego ronda. Wreszcie nasze miasto jest bez korków. Mamy teraz w tym budynku punkt poradnictwa otwartego dla mieszkańców, którzy potrzebują bezpłatnej porady prawnej.
Do you use an alarm clock to wake up? G. G. G.
Przepraszam pana, do kogo skierowany jest ten program?
Program ten skierowany jest do pracujących mieszkańców powiatu zawierciańskiego.
A jakie zajęcia odbywają się w ramach programu Kompetentny Pracownik?
Teraz uczęszczam na zajęcia języka angielskiego. Wcześniej odbyłem kurs komputerowy, a przede mną szkolenie wyjazdowe z zakresu relacji międzyludzkich.
Mhm. I dlaczego wziął pan udział w tym kursie?
Ponieważ chcę w ten sposób podnieść swoje kwalifikacje zawodowe.
Dziękuję bardzo za rozmowę.